Qui juste vient d'arriver d'Anvers. Et normalement, c'était aussi le point très important de notre programme avant. C'est euh, David Wojtalewicz.
Uh, ik ben, ik ben ook meestal als curator van de kunsttentoonstellingen in Antwerpen. We proberen nieuwe talenten.
Wilki tańczące, zanim świt pierwszy promień rzuci smugą na ściany. Niech was tulą ramionach Orfeusze pijani. Płyną gwiazdy jak stulecia, noc kotary mgły rozwiesza. Na tańczące wilki koronkowy rzuca szal. Rzeka śpiewa pod mostami, tańczy krzywy cień latarni. Chodzą ludzie do kawiarni, grzbiet ociera czarny kot.
Tu veux pour euh, mettre à la maison euh...
David, a może raz panią prezes namalujesz?
<laughs>
Pani prezes!
To jest prezent od Piano Lazar Atelier. C'est un cadeau de notre atelier. Je vais pas dire c'est quoi en fait. Nie będę mówić, co ci jest. Otworzysz sobie prezent, sama zobaczysz. Ale to tak, żebyś nie zapomniała o Piano Lazar Atelier. Tu jest taki wspaniały dokupisik. A już powiedziałam. Tutaj widzisz? piano lazar kropka com.
Wow!
I tutaj jest piano lazar kropka com z moim numerem telefonu, ale nie dzwoń o pierwszej.
Nie, o czwartej.
I tu jest medal, na który zasłużyłaś. Oui, c'est pour toi. Voilà. No, no. E,
Ale oprócz tego maluję, może nie tak pięknie jak tutaj nasz kolega. E, Jestem e, z ko- kolejnego wykształcenia, również make-up artist, e, więc zajmuję się e, malowaniem e, modelek, modeli e, przy sesjach zdjęciowych.